Już w piątek o godzinie 22:20 kolejne wydanie magazynu motoryzacyjnego realautoklub.pl, a w nim między innymi Toyota Yaris Sport, Ekspert o Palio Weekend, Janusz Kulik oceni Volkswagena Polo, a ze sportu powrócimy do rajdu krakowskiego. Zapraszamy. Program sponsoruje sieć hipermarketów Real i tygodnik Motor.
Witam w mojej kawiarni. Dzień dobry, René. Dzień dobry, poruczniku. To on mnie rozstrzelał. Dlaczego masz na głowie zdechłą kurę? Ja tylko spytałem, czy mogę popatrzeć. Ona być pijana, w trypa. O mój Boże.
Serial komediowy Alo, Alo. Zapraszamy jutro po wieczornym filmie.
Witam Państwa ponownie w informacjach o pogodzie. Oto nasza prognoza na jutro. Rozpoczynamy od rana. Rano w zachodniej i północnej części kraju sporo chmur, ale bez istotnych opadów, tylko na Mazurach rozpogodzenia, ale z kolei mglisto. W ciągu dnia wszędzie rozwijać się będą bezdeszczowe chmury kłębiaste, jedynie w górach po południu spadnie przelotny deszcz. Pod koniec dnia liczne rozpogodzenia. Ciśnienie na średnim poziomie stopniowo będzie spadać, w Warszawie od 1004 do 1000 hektopaskali. W ciągu dnia najcieplej do 16 stopni będzie na Mazowszu i Podlasiu, Pomorze i Lubuskie najchłodniejsze, tutaj najwyżej 12 stopni, wieczorem nieznaczne dwustopniowe ochłodzenie. Zachodni słaby wiatr skręcający na wschodzie kraju na trochę silniejszy północny. To wszystko w informacjach o pogodzie. Ja w imieniu Katarzyny Trzaskalskiej zapraszam na jutro po głównym wydaniu wydarzeń o godzinie 20. Do zobaczenia. Dobranoc.
Mogę zobaczyć pana prawo jazdy? Co?
Kiedyś był sportowcem, który trochę za bardzo lubił poszaleć za kierownicą.
Naczelnik Hazen myśli, że jesteś ostry. Ale ja się nazywam kapitan Nauer i coś ci wyjaśnię, chłoptasiu.
Teraz jest zwykłym więźniem, który ma szansę znów być sportowcem.
Nie grałem od 8 lat. Nie jestem w formie.
Futbol, więzienie i przyjaźń w filmie nagrodzonym Złotym Globem dla najlepszej komedii.
Nie chcę już grać, złamał mi nos. Nastawię go.
Burt Reynolds w komedii Najdłuższy Yard w sobotę o 15:10.
Głupstwo. Wszystko głupstwo. Czy mi się zdaje, czy moja córka jest w niehumorze?
Wielka i nieszczęśliwa miłość rozgrywająca się na tle barwnej i pełnej kontrastów Warszawy końca XIX wieku.
Jakże się cieszę, że spełniłeś pan moją prośbę.
Hrabina zaczyna sprowadzać nam kupców.
Nie mam żadnych przesądów do kupców.
Ekranizacja wielkiej polskiej powieści. Mariusz Dmochowski i Beata Tyszkiewicz w filmie Lalka w sobotę o 17:20.
Żegnam pana i dziękuję za wyjaśnienie.
Znowu idzie w górę. Biuro pana Garfielda? Kupuj akcje kabli, ile się da.
Pan Garfield kocha pieniądze.
Do czego zmierzasz, Pentaku? Przyjeżdżasz do mojego miasta, do mojej fabryki i chcesz mi ją odebrać? Z choinki się urwałeś? To się nazywa przejęcie. Jak mówią na Wall Street, jesteście na celowniku. Zawdzięczacie to Garfieldowi, a ja jestem waszym prawnikiem.
Czy da radę pokochać coś innego? Danny DeVito, Penelope Ann Miller, Gregory Peck.
Nie zapytałaś, co znaczy skrót CP. Cudze pieniądze.
To kocha najbardziej. Komedia Cudze pieniądze. Jutro o 20:30.